Zaraz, ja najpierw muszę zobaczyć, stary, jak to działa, wait.
A możesz moją kamerkę zamiast twojej wdupczyć tam.
Ta?
No.
Jakbym wiedział, jak to się robi, to bym tak zrobił. Ale jestem niestety nobek.
Jako kamer... Bo ty to w OBS-ie robisz?
Nie, przez Nvidia.
A, to nie wiem, bo w OBS-ie ci mogę powiedzieć. No przecież na Nvidia to nie będzie dobra jakość. No przecież na Nvidia to nie będzie dobra jakość.
Nie wiem, wejdź sobie, wyślę ci linka i sobie zobaczysz.
No przecież na Nvidia to nie będzie dobra jakość.
O, tylko tu na telefonie muszę. O 15%!
Nie wiem, wejdź sobie, wyślę ci linka i sobie zobaczysz.
Panowie, 16%, 17%.
Przecież na Nvidia to nie będzie dobra jakość. O, tylko tu na telefon.
Zwiększyło się. Nie zaczynajcie meczu jednak. Swifta sobie zacznijcie.
Dobra.
Kurwa, jeszcze na Discordzie mi to chłop wysłał.
To musisz mnie lokoś dodać do znajomych. Kornelcia UW, hashtag love.
No to ja mam cię znajomych. On też powinien cię mieć.
No bo on nie ma, to ja mu napiszę.
Kornelcia UW hashtag love.
Ale, bo to kurwa jest dużo tych.
Valorancik z nubkami.
Kornelcia UW.
AdiszekGaming.
Tak.
Wchodzę w beat i jest git, skołopy mnie zagnota.
Ale wydaje mi się, że chyba jest git jakość. Nie, nie ma tragedii. Tylko zrobię jeden myk.
Na razie to ja pulpit widzę na tym live.
No wiem, no bo <laughs> ukryję sobie tylko ikonki. Po co ktoś ma widzieć?
No widać wszystkie jak coś.
Cycuszki. <laughs> O stary, dobra.
Wchodzę w beat, jest git, skołopy mnie zagnota.
Dodałem cię.
Dodałeś? Nie, nie dodałeś.
Co? Czemu? Na pewno masz dobre ID?
No.
Czy nie, nie.
To...
Kornelcia UW. Ja to kopiuję.
A ty masz w ogóle jakiś delay? Masz delay.
Mam delay na pewno.
I w tagline love.
Dobra. Puszczamy Kazika.
Nie, pójdź tak. Wchodzę w beat, jest git, suka łapie mnie zagnota.
No dobra. Dla widza wszystko.
No to ja muszę czekać, to będziecie słyszeć. O.
No dobra. Dla widza wszystko.
No to ja muszę czekać, będziecie słyszeć. O.
No dobra. Dla widza wszystko.
Ale wajbowałem w te stare minuty.
Głośniej nawet dam.
Na watach, nie puści pary brata, nawet na waliografa. Barety co tydzień, co tydzień gruba zabawa.
Ale wajbowałem w te stary.
Porobiona młodzież, bo dealer na nich zarabia. Ja wolę sport, a nie zatkana kichawa. Ciężka praca, piąta seria, spompowana łapa. Nie jestem święty, ale życie.
Nie, bo ja będę słyszał, kurwa.
No ta, bo podwójnie słychać na streamie.
Potrójnie słyszałem, stary.
Ej, ten nowy bundle, szczerze? Brałbym.
Wiecie, co jest przykre w sumie, tak sobie teraz przypomniałem?
Dobra, Lokuś, daj mi ty swoją nazwę.
On ma chińskie znaczki, on ma chińskie znaczki.
Mojej nazwy nie wpiszesz.
O kurwa. A Riot ID to gdzie to jest napisane?
Ale to, że tak za hashtagiem?
No nie no, bo masz jakby.
Na swoim prawym górnym rogu najeżdżasz na profil i masz swoją nazwę, hashtag, coś tam.
A to wiem, o co chodzi, to nie wiem.
No to tak jak ci napisałem mam.
A wiecie, co jest przykre? Że
Ale nie wydrukuję twojego.
kiedyś za każdym razem, jak wbijałem na OME, to każda osoba mi mówiła, że mam duży kinol. Każda osoba mi to mówiła.
A może pokażemy Zopcia na streamie, żeby.
Że każda.
<laughs>
A proszę bardzo.
Jest Zopcio!
No wyjebane.
Uhu!
No wyjebane.
Możesz pomachać, przywitać się. O ty kurwa szmato. Ale ty jesteś Zopcio Savage.
To.
Savage jesteś trochę, co?
Mhm. Mhm. Aż mi się zachciało śpiewać piosenkę Goba.
Oj, Zopciuś.
Ej, wiesz, co mi się przypomniało?
Co?
Pamiętasz, z kim wychodziłem w podstawówce z pewnymi paniami?
No.
Trzema.
Tak zwane trio, jedna gruba, druga gruba i trzecia chuda. No, i co z nim?
Mhm. To jak jest, kurwa, jak się idzie ode mnie, za mój blok jest plac zabaw, co nie?
No.
Jak dalej się w tamtą stronę idzie, to jest takie przejście pod blokiem, że tak powiem, co nie? Taki tunel, powiem, tak.
No.
I w tunelu, że tak nazwę, to siedzieliśmy i ona <laughs> nagrywała TikToki do piosenki Goba 6ix9ine, pamiętam.
Dodałem cię.
Kurwa. To mnie tak śmieszyło.
Dostałeś, Lokuś? Czy nie?
No, zaraz sprawdzę.
Pies zawija kumpla.
Kto to jest zmywara?
Nie wiem. Ja to jest konto, kurwa, gdzie ja mam jakichś randomowych ludzi. A tam kurwibak na przykład.
<laughs> Czemu większość kobiet? Mayonnaise, Nikola, Zmywara i tam jeszcze kilka widziałem.
Ale wiesz, że 3/4 stąd tych lasek to są kurwa fejki? Powiem ci tak, tak ci powiem.
Szony. A, myślałem, że szony.
To nie jest fake, to jest debil, to jest kobieta, to jest zjeb.
O, się
<laughs> To jest nie wiem kto to. To jest jakaś gościuwa.
Czekaj, bo wyłączyłem live'a, puszczam samą.
Romper to też jest gościuwa.
Uwaga. Robert.
Romper.
A, nie, bo nie patrzyłem live'a. Daj, bo muzykę zapuszczam. Siódma minuta ostatnio, kurwa, zaraz wam powiem jaka. Od PZ-a. Bo ostatnio strasznie spokojnej
Dobra, to my gramy Spike'a, to my gramy Spike, tego, Swifta.
strasznie spokojnej. Dom nad wodą. Swifta nawet zagrajcie na luzie. Swifta na luzie.
Brudne ręce we krwi bluzga.
Dom nad wodą PZ Maja se włącz. Maja. Puść se Dom nad wodą od PZ-a. Podoba ci się piosenka. P, E, Z, E, T, spacja, D, O, M, spacja, N, A, D, spacja, W, O, D, O. A z kreski.
Dobra. Ja tu muszę puścić jakąś inną nutę.
Match found.
Tylko jaką? Ja już chyba wiem.
Ja ci, czekaj, już ci mówię, dobra?
Nie, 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 ja już wiem, co puszczam.
Ale nie, ale pójść, tylko może być angielska?
Może być, cokolwiek może być.
Red Vineyard, nie wiem, jak to się czyta, przez V. Diggy Graves.
Ej, czemu ja mam w opisie napisane...
W opisie napisane.
W opisie mam napisane <laughs> karta graficzna, procesor, pamięć. A nie, bo to... A, to YouTube wyciąga. Dobra, <laughs> dobra, nieważne. Dobra.
Puściłeś na tą nutkę, Adiszek?
Już puszczam, już puszczam. To jest...
Red Vineyard, Diggy Graves.
A, ja znam to, ja znam. I think I'm seeing ghosts again and I'm home again.
Fajne. No.
Znam to.
To jest fajna nutka.
Dobra. Kim ja chcę zagrać?
Ty.
I am both shield and sword.
Też sobie tą nutę puszczę. Ghost again home.
Dobra, DJ Trzebany Jarnuch i Wesele Mixtape CD1, let's go.
Albo jak chcesz Wiksę, to puść se ten. Kurwa, do Dino po Shoguna. Pisz sobie, ale to na YouTubie.
Ej, chcesz być moim drużbą na weselu?
Polecam.
Oho, Majcia UW, Skamblik.
Jutro.
No, a zrobisz się, żebyś na jutro był elegancki.
Ale ja będę cringe napierdalał w tym Valorancie, specjalnie dla Mai Jakubowiaka.
Ja wyślę cię do tego, do Chanela. Co? Ja wyślę cię do Coco Chanel.
Jak Adiszek, jak ostatnio grałem z Jakubowiakiem w Valoranta, to tak gadałem, że Jakubowiak mówi, że żartuję.
Co? On cię będzie i cię wyperfumuje.
Że co?
Że mnie zmutujesz, bo tak cringe'owałem.
No tak. Teraz też jakby nie gadał.
Gen.
Dobra, profile.
O, zwiększyło się po... Kurwa, na chwilę tak. 100 MB na sekundę i 0,1 kilobajta.
Dobra, Adiszek, bo chuj tak pisze z jebie.
Co on napisał?
Ela kto kurwa Polska.
<laughs> Jesteś kurwa przyjebany.
Ale to nie ja napisałem, debilu.
Weź się, kurwa.
Ja napisałem not me.
Ja faktycznie, faktycznie, przepraszam.
<laughs> Jakbyś tak napisał, to się kurwa tak śmiać, czy...
Tymix kurwa jakiś zjeb jebany. Dobra, kasuję wszystkich frajerów. Jeden. Dwa.
Trzeba.